W mało którym regionie mamy tego typu tradycję i taką dumę z tego, że potrafimy rzeczywiście tworzyć rzeczy wielkie, że nasz przemysł może być nowoczesny. Ja byłem w bardzo wielu tego typu zakładach w całej Polsce i widziałem tę dumę ludzi, którzy budowali kiedyś dobrobyt Polski i którzy dalej dobrobyt Polski chcą budować. I dzisiaj to nie są puste hasła, drodzy Państwo, dlatego że dzisiaj na tym polega dokładnie nasze bezpieczeństwo, na rozwoju naszego przemysłu, na rozwoju naszego przemysłu obronnego, na inwestowaniu w nowe technologie. I powiem wam więcej, my te technologie mamy. To nie są technologie tak jak kiedyś, tylko i wyłącznie pożyczone od kogoś innego. My dzisiaj i na Podkarpaciu, i w Stalowej Woli, i tutaj w Gliwicach, w Siemianowicach jesteśmy w stanie inwestować w naszą polską myśl techniczną. To jest coś absolutnie nieocenionego. Jesteśmy z tego dumni, jesteśmy w stanie łączyć tradycje techniczne, które od dziesięcioleci tutaj na Śląsku były, z pomysłem na to, co zrobić dalej. I mamy szansę na to, żeby być naprawdę konkurencyjnym.